Follow the vision.
Hej, cześć, witajcie, z tej strony wasz ulubiony youtuber kolejny raz. Jak obiecałem wam, dobiliście piętnaście lajków albo nie dobiliście i po prostu nie chciało mi się czekać na waszą aktywność pod filmem, ponieważ nikt mnie nie lubi, taka jest prawda. Jestem koczowniczy tryb życia, ja zmieniam miejsce zamieszkania dwa razy w miesiącu. Nie no, oczywiście nie zmieniam, ale zmieniam, nie wiem, zmieniam strój w Minecraft co dwa miesiące, więc to też się liczy. I ogólnie teraz to jest T N T Run. No i po prostu biegamy. No i tyle. Ja jestem w to bardzo dobry. Jak już mówiłem, jestem w to bardzo dobry. I jestem jeszcze, zapomniałem wam powiedzieć, że jestem w to bardzo dobry. I bardzo trudno będzie ze mną wygrać, bo jestem bardzo dobry, no. I co by tutaj dużo mówić, no jestem bardzo dobry, no i, no i spadam właśnie. Zapomniałem wam jeszcze powiedzieć, że jestem bardzo dobry, ale to już chyba wiecie, bo już chyba wam powiedziałem parę razy. Nie chcę was okłamać, ile razy to było, ponieważ nie jestem za dobry z matematyki, ale ja wam tu powiem szczerze, że to jest już ostatni poziom, z którego mogę spaść i jak spadnę, to już przegrywam, więc myślę, że nie poszło mi tak najgorzej. Spadłem właśnie, zająłem, zająłem chyba ósme miejsce, jeśli się dobrze nie mylę, a czasami się dobrze mylę, więc zobaczymy, powróćmy do lobby, ponieważ jeden T N T Run to dla nas za mało. I'm from the England, of course. Yeah. Oczywiście żartuję, nie jestem z Englandu, bo England to jest England sucks. Uuu, dobra, i od razu wbiliśmy. Tą mapę już znam, tą mapę już znam. dwudziestu czterech graczy już odliczanie o siedemnaście, szesnaście, piętnaście, czternaście i tak dalej, i tak dalej. Serwer oczywiście HYPIXEL, zawsze gram na HYPIXEL, ponieważ T N T Games są pro, professional. I'm from the England, of course. I no i tyle, i gramy sobie. I teraz mam nadzieję, że tam tak słabo nie pójdzie jednak i że pokażę wam mojego skilla w tej grze, ponieważ ja jestem bardzo uzdolnionym graczem, który potrafi czasami pokazać, co on umie w tym Minecraft, ale yy, mam nadzieję, że jeszcze oglądacie ten filmik, bo wiem, że niektórzy oglądają całe, a niektórzy po prostu wyłączają po chwili. Ja tutaj właśnie sobie skaczę. Mam nadzieję, że skoro dobiliście, a jak nie dobiliście tych lajków, to jesteście Jesteście złymi osobami. Właśnie sobie spadłem, ale przynajmniej zużyłem sobie double jumps. Double jump zużyłem. No ale, kurczę, no, no, no tak nie może być. Tak nie może być, koledzy. Ja zgarniam niby te pieniądze. Zawsze mam te pieniądze. Nigdy mi nie brakuje tych pieniędzy. Ale no jednak powiem wam szczerze, że nie. Nie, tak nie może być. Ja muszę to wygrać. Ja muszę to wygrać. No i nie wiem już, co wam tu opowiadać. Jak już mówiłem, możecie zostawiać pytania pod komentarzach. Wiem, że tych pytań będzie aż jeden, ale, ale jeden, jeden. Rozumiecie, ile to jest? Jeden minus jeden plus jeden daje jeden. A ile mam komentarzy? Jeden. Przypadek? Nie sądzę, ale jeden. Albo dwa. Albo kilka. Jak to już powiedziałem, mam trzysta subskrypcji, ponad trzysta lekko, ale grosz do grosza i będzie kokosza, jak to już powiedziałem. Ale to bardziej powiedziałem o moich pieniążkach, które jeszcze nie zarabiam, ale kiedyś chciałem zarabiać. Chciałem zarabiać, żeby was nie skłamać, chciałem zarabiać w R P M Network, chyba tak to się nazywało, albo jakoś tak, i oni wypłacali dopiero od pięćdziesięciu dolarów zarobionych. Powiem wam szczerze, że fajnie zarabiać hajs, ale nie chciało mi się płacić podak- podatków, nie chciało mi się chodzić. Kurczę, nie wiem ile teraz jest podatku, ale gdzieś dwadzieścia pięć procent pewnie około i dwadzieścia pięć procent od kwoty pięćdziesięciu dolarów to jest gdzieś tak, dokładnie tego nie liczyłem, ale by mi gdzieś tak zostawało z trzydzieści parę mm, pieniędzy, to bardzo dużo bym sobie mógł kupić za to, yy, nie wiem, milion skinów w C S-ie, przecież ja bym sobie kosę kupić mógł za te pieniądze. Ale popatrzcie, jak mi dobrze idzie. Aż nie wierzę, nie wierzę, nie, to jestem ja. Zapamiętajcie to imię, MrProZiomal, najlepszy skoczek w Minecraft, Paweł Jumper. Jak to, nie, u, ale żem ograł, ale Paweł, o kurde. Spadłem na przedostatnią platformę. Ale myślę, że już wam się podoba yy, moja gra, ponieważ pokazałem trochę mojego skilla. Skilla po... U, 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 u. Trochę sprint mi się wyłączył na chwilę. Mam nadzieję, że ogólnie nie przeszkadza wam to, że tyle naciskam tą spację, ponieważ mam klawiaturkę mechaniczną i trochę ją słychać. I powiem wam szczerze, że Że jestem zajebisty. Nie no, żartuję, jestem chujowy jak barszcz. Rezigiusz król te sprawy jest ode mnie lepszy, ale spokojnie, do, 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 do czasu. Do czasu. Spadłem. Kurczę, guys. Tak nie może być. Ja się na to nie zgadzam. Nie zgadzam się na to. Przybliżyłem trochę mikrofon, jak możecie usłyszeć, ale pewnie nikt nie będzie tego słyszeć. Wchodzimy znowu na arenę. Nie wiem, który już. Ósmy, dziesiąty, dwudziesty raz wchodzimy na tą arenę. I dalej gramy. Ale musicie mi przyznać, że ja jestem jednak dobry w tą grę. Może w tych dwóch pierwszych nie pokazałem, ale to, to była dopiero rozgrzewka. Jeśli zostałeś na dłużej, to jesteś wiernym widzem i po prostu zasługujesz na to, żeby zobaczyć, jak gram profesjonalnie w Minecraft. A jak nie, no to nie. Ogólnie to nikt pewnie już tego momentu nie ogląda. Chociaż jedna, dwie osoby może oczywiście to ogląda, ale nikt więcej. I tak, ogólnie mogę nagrywać gier jakie chcecie, tylko napiszcie jakie chcecie gry, ja wam powiem, czy dobrze wszystko działa, ponieważ ja mam taki problem. Nagrywam teraz frapsę Minecrafta, jest jakoś bardzo dobra. Jakoś siedemset dwadzieścia p. I nie ma żadnej pikselozy, chociaż wiecie, Minecraft to piksele, ale no, nie ma takiej pikselozy. I jak nagrywam na przykład takim O B S-em, a jak wiecie, O B S nagrywa wielu youtuberów O B S-em, ponieważ oni tam od razu mają kamerkę, wszystko i nie muszą tak bardzo, y, się z tym męczyć, żeby potem renderować, tylko po prostu im nagrywa już wszystko. Ja tu już double jumpa zużyłem jak profesjonalny gracz Minecraft i teraz właśnie sobie tutaj skaczę, proszę państwa, jak ja skaczę, skaczę jak prawdziwy Adam Małyszki i nie wiem, czy on ma te łyżki, ale może mieć. I wtedy przegram, bo spadłem! <laughs> Spadłem na... Oh my god! Nie wiem, ile tu jest platform, ale już spadłem chyba na przedostatnią, jak nawet nie na ostatnią. Na przedostatnią spadłem. Byłem na drugiej, spadłem na przedostatnią. Ja nie wiem, czy wy uwielbiacie mnie oglądać, ponieważ jestem ta-, takim bardzo dobrym graczem. Jestem zaawansowanym graczem. Ile jeszcze zostało graczy? Dziesięciu. Jak będę w top pięć, dajecie mi subskrypcję na, na YouTube. Top pięć to jest subskrypcja. Jeśli będzie ten challenge, macie dać subskrypcję. O kurde, spadłem! Czy będzie top pięć? No, zostało ośmiu graczy, siedmiu graczy. Top pięć, sześciu graczy. Walka o piąte miejsce! Walka o piąte miejsce! Walka o piąte miejsce! Już chyba mam zagwarantowane piąte miejsce, więc... Więc koledzy. Subskrypcja, like i komentarz. Tak? Tak się stałem sławny. Tak się stałem sławny.
Kurczę, no... Od tego gadania już mi trochę zasło w gardle, ale czego się nie robi dla wiernych widzów Minecraft i Kamila, naszego wspaniałego mister Proziomala, już tu dostałem się do top trzy. Jeśli ja to wygram, to już na sto procent musicie dać suba. Już musicie dać wtedy nawet dwa suby, dwa komentarze i dwa lajki. A tutaj już jest taki trudny poziom, że... Ajajajaj, muszę, muszę, jest! Ale jestem do... Uuu, zostałem sam chyba. Sam zostałem, wygrałem! Wygrałem! Czy wy to widzieliście? Spadłem na sam dół, praktycznie. Z początku. Z początku spadłem na sam dół i to wygrałem. Ja to wygrałem, już wiem, jak to nagrać. Ja... <laughs> Już wiem, jak to nazwać ten film. Ja już wiem. Ja się tutaj z wami zaraz pożegnam z moim ziomkiem Questmasterem, który, z którym się znam już dwanaście lat. To jakaś muzyka, więc ja uciekam, bo ja się chcę pożegnać. No, więc koledzy, to było na tyle. Wbiliście piętnaście lajków, dostaliście filmik. No i siemanko!